Siostry i bracia w Chrystusie Panu. Przedmiotem dzisiejszej uroczystości Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa nie jest wydarzenie zbawcze z życia naszego Zbawiciela, ale jest prawda wiary, prawdziwą, realną rzeczywistość, rzeczywistą obecność Jezusa wśród nas. Ustanowienie święta Bożego Ciała w drugiej połowie trzynastego wieku było owocem nadzwyczajnej fali żarliwości eucharystycznej. Po licznych cudach eucharystycznych, które miały miejsce w różnych sanktuariach ówczesnej Europy, ta pobożność opanowała wiernych. Jest to uroczystość, która podniosłym sposobem ogłasza wiarę Kościoła w to, że Pan Jezus jest rzeczywiście obecny w Najświętszym Sakramencie pod postacią chleba i wina. Jest ta uroczystość także próbą uchronienia wierzących przed niebezpieczeństwem przyzwyczajenia się do obecności Boga wśród nas. Ma chronić przed tym, byśmy się nie przyzwyczaili aż do niezwracania na tę obecność uwagi. Ale i tak pewnie wielu ludzi i wielu spośród z nas zasługiwałoby sobie na słowa określenia wypowiedziane kiedyś przez świętego Jana Chrzciciela. Pośród was stoi ten, którego wy nie znacie. Bo w istocie czasem wobec Eucharystii i prawdziwej w niej obecności Zbawiciela zachowujemy się tak, jakbyśmy Pana nie znali, nie odczytywali Jego obecności w sakramentalnych znakach. To zwrócenie uwagi na realną obecność Boga wśród nas w pewien sposób tłumaczy pewną widowiskowość, zewnętrzny przejaw tej uroczystości, tak okazały, uroczysty. Przez długi czas procesja Bożego Ciała była jedyną, wyjątkową, zarazem najbardziej uroczystą i praktykowano ją w całym chrześcijańskim świecie. I choć wiele się zmieniło od tamtego czasu w krajach Europy, to przecież nie tylko u nas ten dzień obchodzi się uroczyście, nie tylko my wychodzimy na ulice i place naszych miast z Panem Jezusem w monstrancji. Dzieje się tak w wielu miejscach na świecie.
I pomimo tego, że być może wystawność procesji nie jest tak okazała jak w naszej ojczyźnie, to jednak nienaruszony pozostaje najgłębszy sens tego święta, motyw, który był inspiracją do jego ogłoszenia. Ten sens to podtrzymywanie zadziwienia obecnością Jezusa wśród nas, tą największą, najpiękniejszą tajemnicą wiary. I dzisiaj, drodzy siostry i bracia, istnieje pewne niebezpieczeństwo, na które jesteśmy narażeni. Jest nim, jeżeli można tak rzec, pewne przyzwyczajenie się, zbanalizowanie Eucharystii. Kiedyś, kiedy ludzie przyjmowali ją niezmiernie rzadko, Kościół ogłosił przykazanie, że należy przystąpić do Komunii Świętej przynajmniej jeden raz w roku, w okresie wielkanocnym. Dzisiaj słusznie na każdej mszy świętej wierni przyjmują Najświętszy Sakrament, karmią się Eucharystią, są do tego zachęcani, ale nie jest to wolne od pewnego niebezpieczeństwa. Przed tym niebezpieczeństwem przestrzegał kiedyś święty Paweł Koryntian, ale te słowa odnoszą się także do nas. Niech przeto człowiek baczy na siebie samego, spożywając ten chleb i pijąc z tego kielicha. Kto bowiem spożywa i pije, nie zważając na ciało Pańskie, wyrok sobie spożywa i pije. Powinniśmy także usłyszeć jako skierowane do nas słowa z listu do Hebrajczyków. Wy przyszliście do Boga, który sądzi wszystkich, do pośrednika Nowego Testamentu, Jezusa, do pokropienia krwią, która przemawia mocniej niż krew Abla. Dzisiejsza liturgia słowa przyniosła te obrazy oczyszczenia w Starym Testamencie krwią zwierząt i oczyszczenia w Nowym Testamencie, jedynego dokonanego przez Zbawiciela na krzyżu, co w Eucharystii ponawiamy, uobecniamy. W początkach Kościoła, w momencie Komunii Świętej, rozlegało się wołanie wśród zgromadzenia. Kto jest święty, niech przystąpi. Kto nim nie jest, niech czyni pokutę.
Zdumieć się obecnością Jezusa wśród nas, uszanować tę obecność, przystąpić do Pańskiego stołu z czystym sercem. To także wezwanie dzisiejszej uroczystości, że przyzwyczajamy się, że pragną pokornej wiary, że nie zawsze jesteśmy do tego przygotowani. Ktoś zwracał mi uwagę, księże proboszczu, kiedyś ludzie, jak kapłan przechodził z komunią przez kościół, klękali w ławkach i w przejściu, jak jeden, każdy. Nie tylko ci, którzy przyjmowali komunię świętą. A dziś siedzą sobie w najlepsze, niektórzy nawet noga na nogę i lekko kiwając tą nogą. Co tam, że ksiądz idzie z komunią, niesie Pana Jezusa. Niech ksiądz o tym powie. A więc mówię. I chyba, drodzy, coś w tej uwadze jest na rzeczy. Przyzwyczajamy się do tego, co święte. Wpadamy w rutynę, grozi to nam, kapłanom, ale grozi to także wszystkim wiernym. Wydaje się, że to takie zwyczajne, a przecież Bóg jest wśród nas. Przychodzi do naszych serc i Kościół chce uwrażliwić nas w tę uroczystość, podtrzymać w nas to zdziwienie Eucharystią, jej tajemnicą. Przyczyną naszego eucharystycznego zadziwienia powinna być nie tyle świętość i majestat Boga, ile raczej Jego uniżenie, Jego przyjście do nas i wyrażona w tym miłość. Eucharystia, jak mówił święty Augustyn, jest przede wszystkim więzią jedności i sakramentem miłości. Stanowi pamiątkę, uobecnienie tej największej miłości, którą okazał nam Zbawiciel, jednając nas z Bogiem przez swoją mękę, krzyż i zmartwychwstanie. Wchodzimy dziś, słuchając Ewangelii, znów do wieczernika i słyszymy: bierzcie i jedzcie, bierzcie i pijcie. To jest uczynione dla waszego zbawienia. I uobecniamy tę tajemnicę w każdej mszy świętej. Czy my w to wierzymy? Czy z wiarą, z zadziwieniem przed tą tajemnicą padamy na kolana?
Pewien ateista powiedział kiedyś do wierzącego przyjaciela: gdybym mógł uwierzyć, że w hostii jest rzeczywiście Syn Boży, jak wy mówicie, myślę, że upadłbym na kolana i nie podniósłbym się z nich więcej. Czy jest w nas wiara w obecność Pana wśród nas? Będziemy na początku lub w trakcie procesji śpiewać tę dobrze znaną, lubianą pieśń. Zróbcie mu miejsce. Pan idzie z nieba pod przymiotami ukryty chleba. Zagrody nasze widzieć przychodzi i jak się Jego dzieciom powodzi. Niech te słowa, drodzy siostry i bracia, będą rzeczywiście zaproszeniem Chrystusa pomiędzy nas, pomiędzy nasze domy, na nasze drogi, ulice, ale przede wszystkim w nasze sprawy, w naszą codzienność, tę odświętną i tę powszednią. Wszędzie potrzebujemy Chrystusa. Uwierzmy, drodzy, w Jego rzeczywistą obecność wśród nas i Jego opiekę nad nami. Niech to będą słowa zaproszenia i słowa zdumionej wiary, że Pan Wszechświata, Bóg i Syn Boży tak się uniża, że dla naszego zbawienia ukrywa się pod niepozorną postacią chleba, że staje się najprostszym pokarmem dla nas, pokarmem w naszej codzienności, pokarmem na naszą codzienną drogę do wieczności. Amen. Wyznajmy naszą wiarę.